Kinga, urodzona prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, Agnieszka Pawełkiewicz, postać pierwszoplanowa serialu Ranczo, córka Grażyny, siostry pierwszej żony Kusego. Występuje od piątej serii. Z przekonań i zachowania anarchistka, z postawy buntowniczka. Choć była wyrzucana z wielu szkół, zdążyła posiąść rozległą wiedzę na temat polityki, filozofii, historii czy prawa. Kinga to anarchopacyfistka i anarchoweganka, chociaż jest zdeklarowaną ateistką, jest jedyną osobą w Wilkowyjach, rzecz jasna nie licząc duchownych, która świetnie zna Pismo Święte. Jej ulubiona lektura to przegląd anarchistyczny, a muzyka, która koi jej uszy, to heavy metal i punk rock. Przed akcją serialu jest osobą, która ma w każdej sprawie własne zdanie, w dodatku nie waha się go wygłosić, wskutek tego ma nieustanne problemy szkolne, do tego stopnia, że trzecią klasę liceum musi powtarzać. Do Wilkowyj przywozi ją matka, ponieważ dziewczynę właśnie z trzeciej szkoły wyrzucono. W ostatniej z nich nie przetrzymała nawet dwóch miesięcy, a pod koniec nauki omal nie pobiła dyrektora. Z kolei w poprzedniej nauczycielka chemii zamknęła się przed nią w pracowni i stamtąd wezwała na ratunek straż miejską. Jej ojciec, rozwiedziony z matką Kingi, podobno jest równie krnąbrny. Kinga i jej matka nie utrzymują kontaktów ani z nim, ani z nikim z rodziny, ponieważ Grażyna zdążyła się ze wszystkimi pokłócić, pozostał jedynie Kusy. Sam malarz Kingę widział dwa razy w życiu, podczas jej chrztu, a później komunii.